Ten paparazzi przy...
Jakąś bramkę złapałeś, czy nie? No to dobrze.
Paparazzi przygotowani.
Kamila powołać.
A czemu kurwę dał na prawo, kurwa, a nie na lewo?
Już dobrze gra na tej prawej.
Kogo?
Jak czy on na lewo nogę ma?
No to jest lewonożna, ale też se
Może się zmienią zaraz.
I Dawid!
dobrze ciupuje.
No ale, a, no ale no, przecież Kasper jest prawonożny.
Przez Kacper się zmienią. No ale może do środka.
Taką taktykę mamy, kurwa.
No, tak, o tak.
Ta, ta, ta zmiana, chłop- ale kwestionujesz tutaj decyzję.
No pewno, że kwestionuje, no bo Kuba jest lewonożny, chłopie.
Ale jak tu gra na, na prawej stronie?
Ale źle mu jest, no.
A, on, on se nie krzywduje.
Musi przekręcać na lewą nogę.